Medytuję. Nie przeszkadzaj mi.
O, ja nieszczęśliwy! Przyleciałem opłakiwać odejście mojej kuzynki, zmysłowej, seksownej, rezolutnej gołębicy z Nowego Jorku.
Z Nowego Jorku?
Tak, moja biedna kuzyneczka próbowała znaleźć różową panterę. Moja kuzynka chciała tylko ochronić różowego.
O nie!
Zabiję się, naprawdę!
Nie płacz, odrosną. Też pamiętam moją pierwszą krótką fryzurę. Wcale mi się nie podobała.
Nie, mam ogoloną głowę, bo jestem głównym żałobnikiem. Mój dziadek umarł. W hinduskiej tradycji główny żałobnik goli głowę.
Więc smucisz się nie z powodu włosów, tylko z powodu śmierci dziadka.
Nie smucę się. Dziś będziemy świętować śmierć dziadka.
Nie lubiliście go.
Kochaliśmy go.
Więc czemu świętujecie?
Bo dziś rodzi się na nowo. Nie można się smucić, to przynosi pecha.
Poprosił, żeby skremować jego ciało.
Nie musiał o to prosić. To naturalne. Jesteśmy Hindusami, taka jest nasza tradycja. Każdy Hindus pragnie, żeby jego prochy wsypano do Gangesu.
Więc nie jesteś smutny.
Będę tęsknił do dziadka, ale kiedyś jeszcze się zobaczymy. My, Hindusi, wierzymy, że umiera tylko ciało, nie dusza. Dusza mojego dziadka wkrótce reinkarnuje.
Reinkarnuje?
Powróci w nowym ciele, zależnie od karmy. Mój dziadek był dobrym człowiekiem, więc i karmę miał dobrą.
Rozumiem. Chciałbym zanieść kwiaty na grób. Możesz mi powiedzieć, gdzie jest hinduski cmentarz w Varanasi?
Przecież mówiłem, w Varanasi nie ma cmentarza. Hinduski cmentarz to rzeka.
Indrani by tego nie wiedziała? Przecież jest z Varanasi. Robi się coraz bardziej tajemniczo. Poszukam nagietków dla dziadka Indrani i wrzucę je do rzeki.
Namaste!
Namaste.
Witam, jestem kapłanem świątyni Durgi.
Namaste.
Przecież mówiłem, że potrzebne ci nagietki. To są fiołki.
Wiem, gdzie mogę znaleźć nagietki, ale to daleko stąd. Będę musiał długo jechać pociągiem z powrotem do Bum Bumbaju.
Komu w drogę, temu czas. Namaste.
Namaste.
Już wróciłeś? Namaste!
Namaste. Mogę cię o coś prosić? Pokaż mi, gdzie jest dworzec Wiktoria.
Dobrze!
Małe nieporozumienie. Masz może nagietki?
Oczywiście, że mam.
Proszę, właśnie wróciłem z Varanasi. Muszę wrzucić nagietki do Gangesu.
Varanasi, święta rzeka Ganges.
Łatwo poszło.
Czekaj, skąd mam wiedzieć, że naprawdę chcesz wrzucić te kwiaty do Gangesu w Varanasi? Udowodnij to.
W czym problem?
Przewidujesz przyszłość. Czy możesz potwierdzić, że te nagietki mam wrzucić do świętego Gangesu w Varanasi?
A kto ja jestem? Ossowiecki? Dobrze, pomogę ci, bo cię lubię. Znasz zasady. Pokaż mi dłoń. Jestem gadającą papugą. Różowy mówił prawdę. Właśnie przyjechał z nad Gangesu i coś niewyraźnie widzę. Stań na jednej nodze. Może odbiór będzie lepszy.
Przed chwilą było dobrze. Jest. Teraz widzę doskonale. Pantera musi wrzucić nagietki do Gangesu, żeby spełnić prośbę dziewczynki. To jest prawda.
Dziękuję.
Proszę, wyślę ci fakturę.
Nagietki dla świętej rzeki Ganges! Przepraszam, że wątpiłam w ciebie. Pozdrów ode mnie Shivę.
Pozdrowie. Teraz muszę wracać na dworzec Wiktoria.
Wiktoria, właśnie tam idę, zaprowadzę cię.
Muszę ci powiedzieć, że zjawiłeś się w samą porę. Dla twojego dziadka, Indrani.
Różowy! Strasznie się u nas popsuła pogoda. Muszę porozmawiać z tobą o czymś bardzo ważnym. Wysyłam transport. Słyszysz mnie? Różowy!
Źle się dzieje na obozie Chili Wa-Wa. Czułem to. On główkę? Co się stało?
Przepraszam. Muszę się położyć.
Gdzie są dzieci?
Później. Muszę odpocząć.
Von główkę! Von główkę! Muszę coś zrobić. Von główkę się utopi.
Deszcz. Nie mogę zmoknąć.
W pokrętle tkwi patyk, to przez ten deszcz. W pokrętle tkwi patyk, to przez ten deszcz. Łom. Zapraszam kiedy indziej.
Dobra robota, Różowy. Dobra robota. Odpocznijmy trochę.
Co? Odpocząć? Przecież dzieci zaginęły. Nawet nie... Te ślady w błocie wyglądają podejrzanie. Prowadzą do samolotów. On główkę. Znalazłem dziwne ślady w błocie nad jeziorem. To może być jakaś wskazówka.
Nie działaj pochopnie. Nie możesz gonić wszystkich szczekających psów.
Von Główkę, wiesz, że bardzo szanuję twój intelekt, ale czy jesteś pewien, że nie powinniśmy się zainteresować tymi śladami nad jeziorem?
Chcesz być taki mądry? Proszę bardzo. Niepotrzebna ci moja pomoc. Wcale mnie nie słuchasz. W życiu ci już nie pomogę. Zostaw mnie.
Mimo wszystko uważam, że te ślady to wskazówka.
Niestety, samolot nie jest zatankowany. Lotem bliżej. Zajęte! Ten samolot boi się latać, nic z tego. Niestety, samolot nie jest zatankowany.
Może nie najlepsza, ale lepszej nie mamy.
Proszę usiąść i zapiąć pasy. Samolot zaraz wystartuje. Mamy dziś dzień podróżujących zwierząt. Najpierw krokodyl, a teraz pantera.
Witam, Różowa Pantero. Dziękuję, że wybrałeś linię L-główkę. Będziemy lecieć na wysokości 13 tysięcy metrów. Gdy zakończymy wznoszenie, będziesz mógł rozpiąć pasy i pokręcić się po kabinie.
Bezwzględna firma przejmuje najlepsze nieruchomości. Znów głośno o spółce P i S. Tym razem wywłaszczyła wieloletnich rezydentów domu spokojnej starości Szczęśliwa Przystań. Ich nie można powstrzymać, powiedział dyrektor Szczęśliwej Przystani. Kiedy tylko pies postanowi, że wybuduje restaurację MacPies Burger, można od razu pakować manatki. Restauracja MacPies Burger? W obozie Chili Wa-Wa? Czy to możliwe?
Zenuś, to na pewno jest wyłączone?
Jasne, no ale dla całkowitej pewności jeszcze przyciszę.
Tym razem nie możemy niczego sknocić.
Musimy pamiętać o tym, co przydarzyło się nam ostatnio i nie ujawniać się.
On nawet się nie zorientuje, że to porwanie.
Będziemy latać dookoła świata. Już nigdy nie zbliży się do Pershinga.
I nie ma szans nam uciec.
Właśnie, szczurku. Nigdy nie wpadnie na to, żeby wyskoczyć ze spadochronem. A nawet jeśli to nie pomyśli, żeby zaczekać 10 sekund, zanim pociągnie za uchwyt. No wiesz, po to, żeby spadochron nie zaczepił o samolot, no.
Możesz podać mi rękę?
Moi bracia zawsze wyciągali rękę do białego człowieka, ale biały człowiek za każdym razem nas zdradzał.
A różowy?
Nigdy takiego nie spotkaliśmy.
Obiecuję, że nic złego was nie spotka.
A nie wręczysz nam złych darów?
Złych darów?
Papierosów, alkoholu, piosenek disco polo? Moi bracia wcześniej nie znali tych okropieństw.
Obiecuję, że nic złego was nie spotka.
To są dendroglify, nacięcia na drzewach wskazujące grób ukochanej osoby. Niektórzy aborygeni mumifikują swoich zmarłych, a potem chowają w takich miejscach. To eukaliptus. Jego liście to ulubiony przysmak misiów koala. Wyglądasz mi na sprawną panterę. Możesz mi przynieść parę jadalnych pędraków?
Za to, że mnie uratowałeś, jestem ci winien znacznie więcej.
Jestem dziobakiem. Wydaje ci się, że wyglądam wyjątkowo śmiesznie? Jestem ssakiem. Jestem bobrem, jestem kaczką, jestem rybą, jestem ptakiem. Już sam nie wiem, kim jestem. Jestem dziobakiem. Wydaje ci się, że wyglądam wyjątkowo śmiesznie? Jestem ssakiem o pewnych gadzich cechach. Składam jaja jak ptak albo jaszczurka, ale dzieci karmię mlekiem.
Witam. Chcesz dowiedzieć się o buszu? Zadzwoń, potem nadstaw uszu.
Skąd mogę wziąć jadalne robaczki?
Szukaj w krzewach wiczety. Weź patyk i wbij go w korzenie. Jeżeli będzie łatwo wchodził, to znaczy, że znajdziesz tam pędraki.
Dzięki.
Jestem torbaczem, to znaczy, że noszę moje maleństwa w torbie, ale nie w zwykłej torbie, tylko w mojej torbie. Chcesz zobaczyć? Mały, pokaż się.
Tak, mamo.
Prawda, że śliczny?
Mamo, zawstydzasz mnie.